Na zabieg Deep Plane Facelift zdecydowałam się ze względu na to, że daje on długotrwały efekt. Zabiegi medycyny estetycznej, laseroterapii nie dają już tak długotrwałych efektów. Do tego zabiegu przekonali mnie moi pacjenci. Na co dzień pracuję z pacjentami, przygotowuję ich, kondycjonuję skórę. Każdy z tych pacjentów jest szczęśliwy, radosny i mówi, że strach miał wielkie oczy, ponieważ efekt, który uzyskali, jest warty po prostu wszystkiego. Stąd moja decyzja i moje całe przygotowanie przed i mam nadzieję, że y, będę miała naturalny i rewelacyjny efekt.
Kasiu, niedawno rozmawialiśmy przez telefon. Ja wszystko o Twoim zdrowiu wiem, co potrzebuję wiedzieć. Za chwilkę przyjdzie po Ciebie pielęgniarka, która przyprowadzi Cię na blok operacyjny. Dzisiaj pracuje z nami Sylwia Cieszyńska. Założymy wkłucie do żyły i to jest jedyna nieprzyjemna rzecz, która czeka Cię przed operacją. Do żyły będziemy podawać wszystkie leki, które są potrzebne w trakcie znieczulenia, do momentu, jak nie zostaniesz zaintubowana, bo potem znieczulenie będzie podtrzymywane gazami anestetycznymi. Całą operację będziesz spała. W niczym nie uczestniczysz, nic nie czujesz, nic nie widzisz, nic nie słyszysz. My czuwamy nad tobą, oddychamy za ciebie, pilnujemy płynów, leków, tak żeby to wszystko miało ręce i nogi. Operacja trwa około sześciu do ośmiu godzin. Jak chirurdzy skończą swoje działania, będziemy cię wybudzać, czyli przestajemy podawać lekarstwa i czekamy, aż się ockniesz. Budzisz się sama, zdziwiona, że już jest po wszystkim. Tak to będzie wyglądało z twojej perspektywy.
Czyli cięcie będzie tak, jedno tutaj pod brodą, to wszystko wiesz, w tej naturalnej bruździe i przed uchem. Ja wolę robić przed u kobiet, bo wtedy ładnie to ucho wygląda. Kasia, jak widzicie, jest piękną, super zadbaną kobietą. To, co jej przeszkadza, to szyja, tak? Czyli to, co tu widzimy, to jest tak zwane platyzma band, czyli mięsień platyzma, który stał się wiotki z wiekiem. I chcemy naprawić szyjkę, czyli sprawić, żeby wrócił kontur taki jak piętnaście lat temu. No i twarz tak naprawdę jest super, ale wiadomo, że jak już robimy lift głęboki szyi, zliftujemy również twarz, czyli sprawimy, że nie będzie tych chomiczków, czyli chcemy osiągnąć efekt taki. Wykonamy również u pacjentki brow lift, czyli ten efekt.
Teraz przy liftach głębokich bardzo często korzystamy również z przeszczepów tłuszczu, bo w pewnym wieku zanika nam ilość tkanki tłuszczowej. Tak jak tu widzicie u Kasi mamy takie zagłębienia, które możemy bardzo fajnie wypełnić właśnie naturalną tkanką tłuszczową. I to sprawia, że twarz wydaje się młodsza, bo po prostu oddajemy objętość, którą tracimy z wiekiem. Tak, wszystko wiesz, to zszywamy, to ciągniemy, to ciągniemy, brwi podnosimy.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, co Cię dotyczy zaraz po zabiegu. Najważniejsze w tych pierwszych chwilach po zabiegu to ograniczyć ruchy głowy, szczególnie ruch głowy do góry i mocne skręty głowy. Budzisz się po operacji w takiej pozycji, jak teraz leżysz i tak sobie śpimy przez najbliższe sześć osiem tygodni. Nie dźwigamy ciężkich przedmiotów, maksymalnie dwa do czterech kilogramy, co czterdzieści minut wstać, pochodzić sobie, poruszać się, ale to jeszcze będę przypominał jutro. Jak będziesz przebywać dłużej w łóżku, no szczególnie w tych pierwszych dniach po operacji, to poproszę taki ruch stópkami. Góra, dół, pięćdziesiąt energicznych opuszczeń, uniesień, czyli działanie przeciwzakrzepowe, przeciwobrzękowe. Także będziemy po kolei każdy schemat sobie przerabiać e, tak po kolei, jak to powinno wyglądać.
Dobrze.
Ok? Gratuluję decyzji.
Dziękuję.
Że w końcu powiesz, żeby wiedzieli, że będziesz naprawdę. Jedziemy.
Jedziemy.
Zaśniesz nie wiadomo kiedy. Zobaczysz. No, dzień dobry, dzień dobry.
Zapraszamy z tej strony.
Zapraszamy. Jak tam pani Kasiu?
Poproszę, żeby pani zdjęła sobie gumeczkę.
Do tej operacji z naszej strony wykonamy pacjentce znieczulenie ogólne, czyli popularnie zwaną narkozę. Pacjentka będzie spała całą operację. Kasia gotowa na przygodę? No to zaczynamy. Na początek przyłożę Ci taką maseczkę do twarzy. Tam leci czysty tlen. Oddychaj sobie głęboko, pełną piersią, dopóki możesz. Będziemy intubować pacjentkę przez nos, specjalnie do tego skonstruowaną rurką intubacyjną z mięciutkiego tworzywa, które nie powoduje uszkodzeń w obrębie nosa. Intubujemy przez nos po to, żeby chirurdzy mieli dostęp do całej twarzy w trakcie operacji.
Teraz będę dezynfekować pole operacyjne.
Teraz jeszcze zanim zaczniemy operować u pacjentki, zaznaczamy sobie najważniejsze miejsca anatomiczne, czyli kąt żuchwy, miejsce, w którym wchodzimy w tą tak zwaną głęboką część twarzy oraz gałęzie nerwu twarzowego, po to, żeby ich nie uszkodzić. I zaraz zaczniemy infiltrować szyję, czyli znieczulać ją miejscowo po to, żeby rozpocząć operację. Pomimo tego, że pacjentka jest w znieczuleniu ogólnym, wykonujemy tak zwaną infiltrację, czyli znieczulamy szyję miejscowo. To nie po to, żeby nie bolało pacjentkę, ale głównie po to, żeby obkurczyć naczynia krwionośne, żeby nie krwawiło, ale też po to, żeby znaleźć dobrą warstwę podczas preparowania. Tutaj akurat pacjentka miała dość mocny platyzma bands i ta platyzma była rozwidlona, dlatego w taki sposób to wygląda. I w następnym etapie operacji będziemy zeszywać te dwa pasma jedno z drugim po to, żeby szyja odzyskała dawny młodzieńczy wygląd. Jako zakończenie tutaj operacji Deep Plane Facelift u pacjentki wykonamy lipofilling, czyli podamy tkankę tłuszczową w ubytki, tak jak tutaj widzicie akurat na skroni i troszkę jeszcze w policzki po to, żeby uzyskać jeszcze większe wypełnienie objętościowe. My już po operacji. Operacja trwała dość standardowo, bo około sześciu godzin. Skóra Kasi była super przygotowana, więc mam nadzieję, że będzie zadowolona zarówno pacjentka, jak i ja z efektu operacji. A jutro pokażę Wam pierwszy opatrunek.
Pacjentka zaczyna się budzić. W ciągu najbliższych kilku minut wybudzi się całkowicie, usuniemy rurkę intubacyjną. Po operacji pacjentka trafiła na salę nadzoru poznieczuleniowego, gdzie spędzi najbliższe dwie godziny. Będziemy czuwać nad przebiegiem okresu pooperacyjnego.
Robimy tutaj Kasi opatrunek. To jest pierwsza doba po lifcie głębokim twarzy, szyi, brow lifcie i przeszczepie tłuszczu. Pacjentka wygląda dość standardowo, choć ma jak na tą metodę, bo była operowana tą metodą preservation, dość mocny obrzęk z lewej strony, ale myślę, że też może to być związane z tym, że miała w twarzy dość dużo nici nierozpuszczalnych, które usuwając, no, robiły uraz tkanek, a też w tkankach przez te nici było dużo blizn, ale wygląda wszystko dość typowo. Kasia, jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Czuję się ponoć dobrze, więc mam nadzieję, że z efektu operacji będziemy zadowolone i ja, i Kasia.
Nie, naprawdę.
My jesteśmy w trzeciej dobie po operacji. Pacjentka będzie miała jeszcze założony opatrunek, ponieważ poza liftem głębokim twarzy i szyi wykonywany był brow lift, a po nim musimy uciskać czoło przez tydzień. Obrzęki są, tak jak widzicie, całkiem małe jak na zakres operacji. Rany goją się dobrze, przemyjemy zaraz wszystko, zrobimy dezynfekcję, założymy jeszcze raz opatrunek na czoło po to, żeby uciskać po lifcie brwi i Kasia idzie do domu.
Do domu.
Z Kasią się będziemy widzieć teraz po siedmiu dniach. Będziemy ściągać te szwy tutaj z okolicy przydusznej, po to, żeby blizna była jak najładniejsza, a następnie po dwóch tygodniach będziemy ściągać szwy zza ucha. Ty, Kasia, czujesz w trzeciej dobie, czy coś boli?
Nie, bardzo dobrze się czuję. Bardzo dobrze się czuję.
Jakieś ciągnięcie w środku, coś, dolegliwości?
Nie, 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 nie. Wszystko jest okej.
Jeśli będzie ci się to zsuwało, bo może ci się troszkę podsuwać do góry, to sobie normalnie poprawiasz tak jak czapkę, czyli troszeczkę w dół, dobrze?
Mhm.
A w razie czego to dzwonisz do mnie.
Słuchajcie, Kasia dzisiaj jest na zdjęciu pierwszych szwów, bo dzisiaj mamy siódmą dokładnie dobę po deep plane'ie. Przy tym zabiegu bardzo ważne jest, żeby te szwy usuwać stopniowo, ponieważ walczymy o to, żeby blizny były jak najmniej widoczne, więc dzisiaj będziemy ściągać szwy z okolicy przedusznej, a za tydzień resztę, czyli szyja i szwy za uchem. Tak jak widzicie, ten szewek jest bardzo malutki i delikatny, po to, żeby ta blizna nie była widoczna za parę miesięcy. Zobaczcie tutaj, jak ładnie pacjentka się goi, ale Kasia bardzo dbała o to przygotowanie przedoperacyjne, stosowała suplementy zalecone przez naszego dietetyka, tak samo dbała o jakość skóry i efekty są. Widzicie, że blizna po ściągnięciu szwów wygląda naprawdę super. W czternastej dobie ściągamy sobie szewki z tej okolicy zausznej i pacjentki bardzo często, jak przychodzą na zdjęcie szwów, się tym stresują, bo się boją, że to będzie bolało. Boli, Kasia?
W ogóle nie boli.
No, to jest takie pociąganie, no bo wiadomo, ja muszę wyciągnąć nitkę, natomiast nie sprawia to bólu.
Nie. Nie. Nie boli.
Też na tym etapie po operacji w tej okolicy tak naprawdę nie ma czucia, tak, bo skóra była odnerwiona, więc do dwóch miesięcy to czucie wraca, natomiast w tej chwili czucia nie ma, więc jest lekki dyskomfort pewnie związany z pociąganiem, a nie ma bólu.
Potwierdzam.
Teraz pacjentka zostaje pod opieką kosmetologa i fizjoterapeuty, po to, żeby blizny były jak najmniej widoczne. Na zdjęciu widzicie, że efekt zabiegu jest bardzo naturalny, nie zmienia rysów twarzy, podkreśla jej atuty i zachowuje indywidualny charakter pacjentki. Jeśli jesteś zainteresowany takim zabiegiem, zapraszam na konsultację do Warsaw Aesthetic w Warszawie.